Siemano wam wszystkim, z tej strony PamPam i...
I diskpump.
I dzisiaj gramy sobie w podziemny survival, tak, nadaliśmy już nazwę. Mm, myśleliśmy chwilę nad tym, no jakoś, ile myśleliśmy, Hubert?
Troszeczkę.
Minu...
Ale ja wymyślę.
Nie niszcz mojej proelo budowli.
<laughs> Co ty robisz?
No nie wiem, chciałem być fajny i tak robić.
I nie jesteś.
No i kij, nie jestem. Co mnie zabiło?
Nie wiem.
Ty! Ty głupi frajerze! Spłodzili cię ruskie mamony!
<laughs>
Co za frajer!
Mam cię na strzała, ty.
Co za frajer! Jak jest... Yy... E... Jaki frajer! Oddawaj moje rzeczy, frajerze, gdzie jesteś?
Tam leży wszystko.
Nic nie... A dobra, leży. Chuciwo, frajerze pierdolony.
Dobra, sorki.
Wal się na ryj.
Przepraszam.
<laughs> Klękaj. <laughs> Nie żartuję.
Myślałem, że nie umrzesz.
No, bo ten łuk jest pro. Po, zapożyczony od pana kolegi na wyspie. Weź.
Uj. Przestań. Prosiłem przecież.
No, ale musiałem cię odbić. Ja we...
Ja tu będę robił.
Ja węgiel będę zbierał.
Chyba każdy wie, ale dla tych niekumatych powiem, że to będzie... Dokończ.
Co? Co będzie?
No co będzie tutaj?
Tu?
Popatrz się na mnie i powiedz, co będzie.
Mm, kopalnia zboża. Oj, kopalnia zboża. Z, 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 z jedzeniem będzie ten.
No, pra, pra, blisko, blisko. Tu będzie farma zboża.
Mm, farma. No ale potem ją przerobimy na ten, na redstone'ową.
Raz, dwa, trzy, cztery.
No.
Wiem, że da się na pięć, ale zrobię na cztery, bo...
O, trzydzieści stone'a się przygotowuje. No, rozumiem, nie?
No bo nie wiem.
Eee, co jest taka słaba częstotliwość magi- e, dobra, nie, nie, nie.
Tak mi się...
Nie, Kasper nic nie mówił.
Yy, przepalę tu koblę. Niech się przepala.
Przepalaj.
Tutaj się te schody dokończy i T P.
No, ja będę tu kończył.
Teraz idę.
Nie bój się, Kasper się zna na swojej robocie.
Od razu sobie dirta sobie wezmę, aby się podsadzić.
No. A mnie łeb zaczął boleć. Przed chwilą. Weź idź. To jest dobre na ból głowy, Hubert. O, ale miałem ścinkę.
Co jest dobre na ból głowy?
Chwilę.
Aspiryna.
Srać na aspirynę, czekajcie.
Nie, nie to, żebym reklamował czy coś, ale tak mówię. Ogólnie.
Aspiryna mam może w domu, muszę iść zobaczyć.
Ja pierdolę, że mi przyszło do głowy.
No. Mm.
I'm here.
Pogadaj, pogadaj im chwilę. Pogadaj im chwilę, ja idę się napi- wezmę jakieś leki, okej?
O czym mam pogadać?
No nie wiem, gadaj. Zaraz, zaraz tu przyjdę.
A jakie leki?
Cześć!
Dobra.
Pogadam. Halo, halo, halo. Na, nakameruj na mnie. Czy sobie już poszedłeś? Poszedłeś. A więc... Będę robił sobie farmę. Kasper na mnie nie nakamerował, ale tutaj... Nie, może go przepchnę. Nie, nie przepchnę. Nie wiem, czy widać. Zrobiłem sobie nieskończone źródełko wody. Yy, wezmę teraz to, to. No, właśnie zrobiłem dopływ wody. Teraz zaoram wszystko. Jak rolnik rasowy. Tak, tak. O. Brawo ja. Pięknie to wszystko, tylko brakuje mi jeszcze światełka jakiegoś. Yy,
Pogadałeś już tam z widzami sobie trochę?
pogadałem sobie, tak.
O czym z nimi rozmawiałeś?
Reklamowałem swój kanał.
Co?
Reklamowałem swój kanał.
Kurde, wytnę cię.
Zobaczysz na nagraniu.
Wytnę cię. Nie bój się.
<laughs> Dobra.
<laughs> Nie, żartuję. A mnie baniak boli, weź, wziąłem sobie rozpuszczalną aspirynę. Słyszysz?
I wiem.
Słyszysz?
Co?
Gulgotki? Jak się rozpuszcza?
Nie.
Nie słyszałeś?
Nie.
Kurde. Gdybym miał kamerkę podłączoną, bym ci pokazał.
Dobra. Wytrzymam bez tego.
O kurde. To jest niedobre, bo to kwaśne, aż się pożygać czasami można. Sorry za tamten huk, ale chciałem drzwi zamknąć.
Jakie te bugi.
To znaczy?
Co, co, cofło mnie.
<laughs> Cofło.
Co, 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 cofło mnie.
Cofło cię. Zabrałem ci pięć kobla, haha.
Co, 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 co. O! Nie.
Sorry, patyki ci wziąłem.
Weź, dawaj, dawaj te patyki.
Masz.
Dobra, już mi trzeba.
<laughs> Wali się na... <laughs> Dobra, nie.
Czekaj, bo mi tutaj taki...
Został banowany za wyjście podczas walki. Mm.
To.
Jakiś yy, Arthas.
To wejście podczas walki.
No, za wyjście podczas walki. Weź ty to... A dobra.
Na wyjście czy wejście?
Za wyjście.
Wyjście.
No, wyjście.
No uciekł, bo się bał o swój ekwipunek.
No wiem, wiem.
Normalna reakcja.
Hubert tak często robi.
Ja?
No, czy nie?
Nie. Ja walczę do końca.
Hubert walczy do końca. Widzicie? S sub
Weź, skąd masz taki kilof? Taki super.
subskrybujcie nasz kanał, bo Hubert walczy do końca.
Weź, ty idioto!
No i co, idioto?
Coś zrobi.
No przecież tyle, przecież na razie nie będziemy robić...
No ja chciałem...
Ale idioto, na razie nie będziemy robili mechanicznej.
Dobra. No wiesz, tak chciałem się pochwalić, że umiem mechaniczną.
Ale co, masz redstone'a? I pistony?
Yy, nie.
No właśnie, to z czym do ludzi?
Będę miał.
Z czym do ludzi? Powiem tak.
Kupię sobie
No. Ale napiję się.
redstone'a. Pij. Niech ci na zdrowie przyjdzie.
<coughs> Jakie to niedobre.
Wytrzymasz, ty. Będziesz challenge robił, no to jakoś będziesz musiał wytrzymać.
No, a mnie baniak, weź jak mnie baniak. Chyba mam, chyba mam temperaturę.
Cynamona z...
A, wbiłem już osiemdziesiąty level w M W trzy, jak was nie było, jak byliście na tym treningu.
Dlaczego? A, treningu.
No. E, może...
Co ja zrobiłem?
Że się ożeniłem, chyba pijany byłem. <laughs> Wieśniactwo.
Co, co, co ty tutaj śpiewasz, człowieku?
<laughs> Czekaj, zapuszczę nutę, czekaj, czekaj.
Nie, nie!
No cicho wezmę, będzie cicho. No i przebudzimy sąsiadów.
Nie!
Nie, be...
Nie, bo to jest disco polo jakieś.
Mój nie disco polo, hip-hop chciałem włączyć.
I już będziesz miał po wszystkich widzach, zobaczysz.
Dlaczego? Co, włączę dubstep, remont sąsiadów.
Nikt nie... Nie.
Nie, nie włączę.
Daj mi ten.
Oj, shift, o właśnie, tak jest, jak dużo... Ta, widzi, widzicie teraz, moi widzowie, jak naciskasz dużo razy shift.
<laughs> O!
A może nie widzicie, nie wiem, czy żartuję.
Klawisze trwałe.
Co? No.
Klawisze trwałe.
I takie było pip pip.
Yy, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
<laughs> Nasiona? A, a właśnie, z czym do ludzi, jak my nasion nie mamy?
Tak. A ja zaraz pójdę. Bo ja wszystko zrobię. Uuu, nice, nice, nice.
Ja pójdę zaraz, zrobię wejście do kopalni i będę kopał.
Ja Z W. Kacper musi sobie sam poradzić z życiem pod ziemią.
A, a gdzie idziesz?
Idę po. Creeper, creeper, creeper. A!
Gdzie jebnął?
Usłyszałeś?
Wysadził pół domu?
Nie. Na szczęście. Ja tutaj się boję, chłopie, chodzić.
Amnezja. No gdzie jesteś? A.
Tak, nie wychuj.
Noc jest.
Co ty gadasz?
No noc jest.
Odkryłeś. Wszystko odkryłeś.
Czekaj, ja się położę na tym krzesełku.
Jedno ziarenko. Jedno. Proszę.
Co jedno, proszę.
Um, jedno zie... A co ja robię?
Co ty robisz właśnie? Co ty robisz?
Jestem mądry.
Nie wiem, jak teraz będzie mnie słychać, bo się położyłem.
Co się zrobiłeś?
No położyłem się na tym. Nie, położyłem się na krześle, wiesz, oparłem nogami o łóżko, nie?
Jest.
Przypaliło się jedenaście koła. O, ja wiem, co zrobię. Mm. Chyba będę potrzebował więcej miejsca niż to.
O. Ja chodzę nieuzbrojony.
No to przecież wiesz, że na spawnie dają te... Yy.
Ale ja chodzę nieuzbrojony.
Dlaczego? To się uzbrój.
Tak. Ja się uzbroiłem.
Fajnie.
Czy mnie ktoś zaatakuje? Cześć, ja chcę...
Nie wiem, co teraz w tym momencie zrobiłem, ale dobra.
Mm.
Zrobiłeś głupotę na pewno.
Oj nie, nie gadaj. Nie gadaj.
Nie zrobiłeś głupoty?
Co? Nie zrobiłem głupoty. Dlaczego uważasz, że zrobiłem głupotę?
E, dobra. Może cię za mało doceniam.
Mm, no. Przeproś mnie. <laughs>
Mm, przepraszam.
Oj, oj, nie będę się gniewał.
Nie? Długo?
Nie. Ale chłopie, M C to w jaja dzisiaj dostał.
Dobra. Mm. Ty nie wspominaj o tym, proszę cię.
<laughs> Co? Ale chociażbyś... Mm, jak będzie dziesięć łapek w górę, opowiemy wam historię z M C. Tak. Hubert, jak jesteś na to? Hubert. Hubert.
Nie mam zdania.
Nie ma zdania. A dlaczego nie ma zdania?
No, wy, wyłudzasz łapki od widzów.
No kurde, ale jestem zły.
Ty frajerze.
Ale ja jestem zły.
Coś mi na Skype'ie pisze.
Kto ci na Skype'ie pisze?
Nie wiem. Zaraz nie, nie, nie zobaczę, jest frajerze.
Czekajcie, ja, ja ich... Ja... O nie, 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 ale Jezu, Jezu, nie, moi kochany, przeze mnie ulubiony.
Bo piszą mi na nie przeszkadzać.
Mhm.
Wiecie, wiecie co im powiem?
No ty weź, ja, ja sobie też wezmę na nie.
Szlak usunę cię ze znajomych.
Dobra. Mnie? Usuniesz?
Tak.
Co ja ci zrobiłem, że chcesz mnie usunąć? Mapę ci wykradłem.
Ale nie, ciebie nie. Ty, ty możesz być jeszcze chwilę.
Ja jeszcze mogę chwilę być, o kurde.
Jutro cię usunę. Ju, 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 jutro cię usunę.
Jutro nie. Będę płakał.
Dobra.
O kurde.
No mygy! Nie mam miejsca nawet. O, ale profesjonalną ścianę zrobiłeś.
No, no nie, no mówiłem, że nie zrobiłem głupoty.
Tu ci muszę pogratulować. No, kobel ci się przepala.
No wiem, no wiem, ale...
Jak miałem, jak
To, to tak wygląda oryginalnie, no nie widzisz, kurde, ta burżuazja Azja.
przepraszam, nie.
Ty.
A ja mówiłem, że ty nie robisz głupoty.
Po... <laughs> Po, ej, po, pozdrówmy tego, Minecraft fan y, tego. Minecraft fana, nie damy wam pełny nick.
Nie, bo będziemy go reklamować w tym samym czasie.
Nie, powiemy tylko Minecraft fan, dalej nie będziemy mówić. To jest pro elo youtuber, tak. O.
Nie śmiej się. Nie śmiej się z niego.
Dlaczego? Dlaczego?
Bo lepszym nie jesteś.
<laughs> Oj, dobra. Ale my nie nagrywamy z tej gry, wiesz jakiej.
<laughs> L S Land Simulator.
Nie, bo ktoś może w to grać. Mój, mój wujek w to gra, co chcesz? Mój wujek jest spoko, ja z nim zawsze gram w gry w zimie.
Mój wujek jest farmerem.
No, co chcesz od mojego wujka?
Nie to, żebym miał coś do farmerów, ale wiesz. Bez przesady.
Mój wujek jest elo pro, bo on gra w gry. Widzicie? A ktoś ma...
Siema, gra ze mną w L S a.
Nie, ja z wujkiem rzadko gram w L S a, bo ja w to grać nie umiem.
Kurde, musimy pogadać.
Masz jeszcze...
Musimy z nim pogadać, żeby on nas nauczył grać w L S a.
Okay.
Co?
Mój wujek mieszka na wsi.
No jak, jak ty!
Ja nie mieszkam na wsi. Co ty gadasz?
A gdzie mieszkasz?
W centrum miasta.
O, o kurde, w centrum miasta mieszkasz?
Tak. I w ogóle jestem taki switaśny.
No, wyrwiesz na to.
Co?
Wyrwiesz na to. Ile ty masz kączki, mo y, mączki? Ko, mo,
<laughs> Miałem staka kości.
od, zapo od, od y, wypożyczonego gościa?
Tak, tak, tak. O i teraz zostawię te.
No.
Mam już...
Mm, co tam masz?
Mam już... Yy, stak.
Ej kurde, bo ja nie mam co robić, nie mam co pokazać widzom. Dobra, ja wchodzę do kopalni.
Znaczy rób takie zejście, takie...
Okej, znalazłem już żelazo.
Brawo, Kacper.
Pią piąteczka.
Muszę ci... Naprawdę muszę ci pogratulować.
Piąteczka. Czekaj, bo ja coś mam dla ciebie.
<clears throat> Nie wiem, czy magazyn by zrobić. A to później.
To później, w następnym odcinku zrobimy.
Później.
Prawda czy fałsz? Prawda, nie? Strzeliłeś, próbowałeś mnie teraz łukiem zastrzelić znowu?
No.
No, słyszałem strzały. No. Jak ktoś zna... O właśnie. Jak ktoś grał kiedyś w Minecrafta, łapka w górę. <laughs> Hubert, tak się wybijemy.
Yy. <laughs> Aha. Nie, nie chodzi o to, że tak powoli zaczaiłem, tylko że się na coś, na coś innego zwróciłem uwagę.
A, spoko. Ja tu kopię. Nie widzisz?
Dobra. Jestem dumny z tego, że kopiesz.
Jestem bardzo, ja też jestem bardzo z siebie dumny, że kopię. Weź, zamyśliłem się.
No powinien.
Zapatrzyłem się na Audacity. No. O, może jak ogarnę trochę więcej kasy, kupię sobie lepszy mikrofon.
Jesteś... Jesteś... Skąd ty masz tyle chleba? Czyżbyś był cheaterem?
Jakim cheaterem?
Nie, no serio. Bo z, z frajerze ty jeden... Yy, ty, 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 no ty, do ciebie mówię.
Do mnie?
Do ciebie.
Co mnie bijesz?
Ciebie.
Walnął cię ktoś kiedyś?
Ile ci, ile ci H P zabrałem?
Pół, pół serduszka. Nie, nie wiem jak ty, nie wiem jak ty mnie ostatnio wtedy zabiłeś.
Pół jednego. Miałeś wszystkie?
Yy, no. Nie wiem jak ty mnie wtedy zabije, zabiłeś.
No ja, ja też nie wiem. <laughs> Nie, może miałeś...
No.
Czekaj, bo ja wyrzucę ten chleb, bo to jest tak niefajnie.
Dlaczego?
Bo mamy ciastka, mamy wszystko.
No wiem, ale no zawsze lepiej niż nic.
Tak jakbyśmy... No i jeszcze ukradliśmy. Tak nieładnie.
No o co, co ukradli? No bo ten kolega jest bardzo głupi.
Mogę zostawić... Ewentualnie mogę zostawić jeden stak chleba.
I jeden stak ciasta.
No ty, ty. No i, i widzicie, z kim ja żyję?
I reszta idzie na odwyk. No ja, ja nie mogę, moje sumienie mi nie pozwala.
Masz problem. <laughs> Nie, żartuję. Jak już tam chcesz coś wywalić. To i tak, jakbym chciał, to znowu bym poszedł na wiesz co i znowu zabrał.
Nic, nigdzie nie pójdziesz. Na spawna nie pójdziesz.
No co, mogę wpisać spawn i potem set home.
Ale tak nie może.
Dlaczego? Dlaczego ja tak nie mogę? Hubert.
Yy, bo, bo tak nie może.
Dlaczego?
To jest oszustwo.
Ty jesteś na głośnikach czy na słuchawkach?
A nie wiem. Nie pamiętam.
<laughs> Tak, nie pamiętam. Nie, nie, tylko o to mi chodzi. Chcę tylko wiedzieć. Nie wiem, że musisz zakładać słuchawki.
Jestem na tym i tym.
Na tym i tym.
No.
Ta, bo słyszę echo, jesteś na głośnikach. Le leciutkie echo słyszałem.
Jestem, jestem na głośnikach.
Mhm.
A teraz?
Halo. Jesteś na głośnikach. Nie, ale to musiałem głośniej powiedziałem, nie?
Jestem na głośnikach.
Przysuń bardziej kamerę do tego.
Gówno left the game. Zobacz sobie, widzisz czat?
A no, gówno. <laughs> Bro.
Ty. Kacper.
Co tam?
Wiesz co?
Słucham cię.
Kacper.
Kacper, no słucham cię.
Ale ty robisz schody.
Bo jestem zajebisty.
Kręcone. A, chowałem.
No, wiem.
Ym.
Nie, nie, nie. No i jak nie mam kilofu, ja pytole.
A? Muszę sobie go zniknąć tak trochę.
Weź, masz kilofa?
Mam.
To dawaj.
A co mi za niego dasz?
Kopa. Nie, nie, daj kilofa.
A w sumie. Po co mi on?
Tyle kilofa to wie, ale dobra.
Coś ty tu zrobił?
Co ja, co ja robię? Wszystko Kacper. Jakbym wychowawczy nie usłyszał.
No bo to prawda.
No, jaka prawda, kolejny.
O, o, prawiłem.
Poz- pozdrowienia dla mojej wychowawczyni.
Nie pozdrawiaj jej, nie zasłużyła na to.
Właśnie. Ty nie, bo jak może jeszcze nam się na jeden procent miliardowy uda, to jeszcze nas obejrzy, będę miał przewalone znowu.
No i ona ogląda YouTube'a.
Ta, no też prawda.
RedTube'a.
<laughs> Wyczujesz?
Co?
Wyczujesz?
Czego nie czuję?
Wyczu... Nie, mówię, że wyczujesz smród.
Czy wyczuję smród?
O Boże, źle mnie słyszysz?
Dobrze cię słyszę.
No to fajnie, że mnie dobrze słyszysz. Fuck you! Gdzie jesteś, frajerze?
A tutaj... Co ty robisz?
No a od kogo dostałem strzałę w ryj?
No nie wiem.
No nie wiem.
Szkielet się zespawnował.
Tak, szkielet się zespawnował, weź, weź.
Na X-rayu widzę.
We... <laughs> Idź być fajnym gdzie indziej.
Dobra.
Idę do kopalni być fajnym.
Masz. Idiota! Ty mnie zabiłeś prawie, wiesz o tym? Zawal... A nie, mam chleb. Mam chleb.
Wiesz co ja ci mogę dać?
Co?
Po połowę. trzydzieści dwa chleba leci do ciebie.
Ja mam... Dobra, po co mi? Ja, ja mam, ja mam, ja mam chleb.
trzydzieści dwa jest moje. Ile ty masz chleba?
Mm, dziesięć sztuk.
To masz jeszcze to. Będziemy mieli na pół, na pół. Nie, ja wezmę, so, wezmę sobie szesnaście.
Aha. No.
szesnaście zostawię w skrzynce. O, i cookies sobie wezmę szesnaście też.
Dobra, mi na razie też starczy chleb. Jak będę chciał, to wiesz. Sobie przyjdę.
Skąd ty masz te sześćdziesiąt cztery chleba?
Ja nie mam żadne sześćdziesiąt cztery chleba, mam dziesięć sztuk. Mam ci pokazać?
Żelaza? No właśnie, żelazo. Przeto.
Mam jedną sztukę, którą mi się udało wydobyć.
Zrób piecyk.
Zrobię zaraz piecyk, czekaj. Ile pieców? Ze cztery, nie?
Co?
Ze cztery pieca.
Yy, tak. Nie, tak. Tak. Dobrze, Kacper.
Kurde, ten odcinek jest trochę nudny, nie?
Jest nudnawy, ale co na, co na to poradzimy?
Nie, bo ja nic nie robiłem, ty tam coś budowałeś. <laughs> Mamy już, zaraz będziemy musieli ten odcinek kończyć, bo już dwudziestominutowy będzie. Za trzy, dwa, dobra, już jest dwadzieścia minut. <laughs> Dobra, jeszcze te pięć minut nagramy i będziemy się żegnać, nie? I nagrywać kolejny. No.
Tak.
No patrz, zrobiłem piece akilofów. A, ty idziesz do kopalni? To dobra, ja będę nadzorował, żeby one rosły. Rośnij, szmato. Dobra. Mm. Ale walnąłem teraz głupotę. Przepraszam za to. <laughs> Nie, dobra. E... No to za frajer!
Co?
Gdzie jesteś, frajerze? Idę, wybiję twój ród.
Co?
No patrz, gdzie ty jesteś?
No ja nigdzie tam nie...
No, a nie, ja dostałem strzału w ryj.
To co ci poradzę?
No co ci poradzę? A kto zadał cios?
Ja w kopalni jestem.
No tak, jesteś.
No jestem w kopalni.
Gdzie jest twój nick? Poszedłeś na spawn.
No na dole, patrz na dół.
To jak dostałem strzału w ryj? Od kogo? Od Slendermana?
Może. Ale tutaj dzieci grają, patrz. To clamuj.
No bo kradnij. A no widzę cię, ale muszę ci przywalić. No, to jak dostałem strzału w ryj?
Nie, to nie ja.
A to jak strzał w ryj?
Mówię, że szkielet się z tego. Z resp.
Widzowie, wy to widzieliście, ja tego sobie nie mogę powtórzyć, ale wy jak zobaczycie, to powiecie, jak on to ma w ryj. Z miecza kamiennego. No. Hmm.
Oddam ci diamentowy.
Diamentowym, jak nawet diamentów nawet nie mamy, geniuszu.
Na razie nie.
No. no. Mm.
Zostałeś... Yy... Wygrałeś talon.
A co?
No kurwy i balon.
<laughs> Nie rozumiem, ale dobra. To nie ja.
Wiesz co ci mogę dać w zamian za ten talon? Bo nie mam talonu.
Mhm. O, a patrzcie, co my mamy. Ha, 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 ha.
Masz taki nowiutki.
Ale co ty nowiutkim dałeś? Uuu, słodko. Sza-, szał jest.
Hehe.
Patrzcie, co my mamy.
Co ja robię?
Yy, zenchantuję go sobie.
Nie, rób tego.
Zenchanta-, zenchantowałem, jest lepszy.
O, my mamy enchanting!
Fuck yeah, bitch. Tak jest, mój angielski rozpierdala system.
Efekt. Dobra. Mam efekt dwa.
No. Yy... Dobra, ja wracam do kopalni.
Głodny jest.
A nie, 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 muszę kamiennych nadal.
Ej, jak to wygląda? Jak to wygląda? Jak to wygląda?
Co wygląda z ciastkiem jesteś?
Patrz.
Rzucaj ciastkami we mnie, rzucaj we mnie ciastkami.
Patrz.
Give me ciastka, czekaj, wywalę to.
O.
Dawaj mi ciastka, dawaj mi ciastka, dawaj mi ciastka. Dawaj mi ciastka.
Moje ciastka, wszystkie moje.
O, a zawaliłem ci, haha, zawaliłem ci pięć ciastków.
Ale ciota, dałem moje ciastka.
Ale ci zawaliłem pięć ciastków, ha, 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 ale jestem fajny, ale jestem fajny. Jestem fajny and I know it. Czekaj, mm, łopata.
Co za...
F pięć. F pięć, tak, tak mój skin wygląda, bo jestem fajny.
O, ja też jestem fajny.
Chodź, Hubert, pożegnamy się. Chodź, chodź, tak na F pięć, kurde, chodź.
A mogę czasem.
Czekaj, F pięć. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Yy, wywal nasiona. Bla, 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 bla. No, wy... no dobra, wyrzuciłem. F pięć, chodź tu. Chodź tu, Hubert, pode mnie. Chodź tu. Chodź, każę ci tu iść, chodź. No, chodź.
No tutaj czekaj, to ja tak.
No czekaj, podejdziemy, tak? No. Okej. Okay. F pięć. Yy, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Komentuj, subskrybuj, będzie mile widziane. Do następnego... Czekaj. No, do następnego odcinka. Cześć.
Coś dokleić?
No, pozdrowienia dla kolegi Huberta, jak widzieliście na materiale, przywalił mi dwa razy z miecza, a ja musiałem się wylogować i dostałem na pięć minut bana, pozdro dla niego.
Ga, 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 ga.
Wal się na ryj.
Jestem szalony.
<laughs> Tak, jesteś szalony. Dobra, to, yy, to już jest na pewno na stówę koniec odcinka. Cześć.